Utworzenie planu produkcyjnego w oparciu o algorytm planu na stację roboczą i pracownika wymaga odpowiedniego zdefiniowania danych w qcadoo. Muszą istnieć zmiany, na których realizowana będzie produkcja. Muszą być zdefiniowane stacje robocze. Linia produkcyjna musi mieć przypisane w zakładce stacje robocze działy i ich stacje, a w zakładce kalendarz przypisane zmiany. Jeśli chcesz dobierać pracowników na podstawie umiejętności, musisz zdefiniować umiejętności i przypisać je do pracowników i operacji. Technologia musi mieć operacje z określonymi normami czasowymi. W zasięgu muszą być wskazane stacje robocze, na których czynność będzie realizowana. A w rejestracji sposób rejestracji produkcji ustawiony musi być na dla każdej operacji. W oparciu o takie technologie muszą być wprowadzone zlecenia produkcyjne. Jak to zrobić? Dodaj nowe i podaj produkt wytwarzany oraz ilość. Możesz podać kontrahenta, dla którego realizowana będzie produkcja. I teraz możesz przejść do wprowadzenia planu na stację. Dodaj nowy i podaj datę rozpoczęcia planu. Przejrzyj kryteria planowania. Jeśli pracownik ma być dobierany na podstawie umiejętności, w kryterium oceny przypisania pracownika wybierz opcję pierwszą lub drugą. Zapisz i przejdź do zakładki Dane wejściowe, by wskazać, jakie zlecenia mają być przeplanowane. Przejdź do zakładki Plan i wygeneruj go. Co się wydarzyło? Pobrane zostały wszystkie operacje niezbędne do realizacji na rzecz wskazanych zleceń. Każda operacja została przypisana do stacji roboczej i pracownika. Zostały wyznaczone też daty ich realizacji. Wszystko się zgadza? Zatem zatwierdź plan.
W efekcie utworzone zostały zadania operacyjne, które powinny być realizowane, by wytworzyć zlecone wyroby. Możesz przejść do zleceń i zmienić status na rozpoczęte. Produkcja może się zaczynać. Qcadoo M E S. Prosty program do zarządzania produkcją.